Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was do szklarni. Będziemy wspólnie razem wysadzać pomidory do gruntu na kilka różnych sposobów. Jeżeli się nie znamy, cześć, jestem Basia. Na moim kanale dowiecie się, jak w łatwy i prosty sposób rozpocząć swoją przygodę z ogrodem warzywnym. Już troszeczkę gdzieniegdzie jest u mnie posprzątane w tej szklarni, ale jednak nie do końca, więc teraz ja zabieram się za gruntowne porządki. Postaram się powyrywać chwasty, jednak postaram się zostawić przykładowo tą cebulkę, którą tutaj mam jeszcze, żeby sobie rosła, a po prostu pomiędzy to wszystko postaram się powsadzać pomidory. Piszcie w komentarzach, czy Wasze pomidory są już w gruncie, w szklarni, czy jednak jeszcze czekacie. Pogoda jest dość zmienna, ale myślę, że już będzie ciepło. Jest praktycznie końcówka maja, więc najwyższy czas, aby te pomidory już zahartowane trafiały do gruntu, czy właśnie do szklarni tuneli. Jak widzicie, część cebul na pewno mi się wyrwie, ale też część cebul wyrwę sama właśnie, żeby zrobić miejsce w ogóle na te pomidory, bo jednak cebula jest posadzona dość gęsto, więc powyrywam sobie, zrobię porządki, potem pokażę Wam, jak przygotowuję ziemię pod wysadzanie pomidorów. W poprzednim sezonie również w tej szklarni były pomidory. Myślę, że w tym roku będzie trochę ciężej, trochę gorzej, ponieważ po pierwsze moja rozsada pomidorów jest trochę brzydsza, trochę gorszej jakości, te pomidory są bardziej wyciągnięte, więc postanowiłam, że troszkę inaczej je posadzę, ale o tym troszkę później. No i oprócz tego jednak szklarnia jest już drugi sezon w użytku. Nie dodajemy na razie żadnej ziemi, kompostu. Dopiero troszkę później będę podsypywać pomidory, ale to też pojawi się na kanale. Więc ta ziemia nie jest taka, wiecie, świeża, super nawieziona, tylko jednak tutaj jeszcze jakieś dołki, więc nie będę, nawet nie chcę wiedzieć, co tam łazi i mi podjada moje cebule, bo faktycznie nawet kilka cebul zostało zjedzonych. Piszcie mi w komentarzach, co potrafi zjeść cebulę, bo jestem po prostu, ja byłam zdziwiona, no rozumiem już wszystko, ale żeby do cebuli się dobrać, to coś musiało być naprawdę głodne. Trochę jeszcze, jak widzicie, nieposprzątane, ale już pomalutku. Teraz wygląda w miarę super, przyzwoicie. Zobaczymy, jak to będzie się w sezonie wszystko rozwijać. Postarałam się dość porządnie wyplewić po to, aby no nie tak szybko plewić ponownie, ale wiecie, jak to jest, chwasty rosną sobie, one to po prostu wszędzie będą rosły i nic im nie przeszkadza i choćby człowiek plewił 100 razy, to i tak będą.
Pełno u mnie sznurków, a to dlatego, że będą one mi potrzebne do podwiązywania pomidorów. Jest ich naprawdę dużo, bo to są sznurki z poprzedniego sezonu. Nie usuwałam ich, nie ucinałam, bo szkoda. Po prostu było szkoda. Te sznurki są jeszcze dobrej jakości, więc na spokojnie przy sadzeniu pomidorów będę je wykorzystywać. Jest ich na tyle dużo, że po pierwsze wystarczą do tych pomidorów, które wsadzę, oraz później do podwiązywania trochę tych pomidorów. Tutaj mam jakiś taki ekologiczny, naturalny nawóz. Trochę przypomina to kompost. Jakieś tam certyfikaty to ma. Myślę, że to jest fajny produkt. Zobaczymy, jak będzie się sprawdzał. Można go używać właśnie teraz, oczywiście zarówno do warzyw, krzewów, kwiatów, więc w zasadzie szerokie zastosowanie to ma. Ja będę używać do pomidorów w szklarni. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda w środku. Muszę tylko rozciąć opakowanie i będziemy pięknie zaraz wszystko podsypywać. O, teraz jeszcze tylko już poza kadrem posypałam porządnie od serca wszystko mączką bazaltową. Lubię ten produkt, uważam, że jest fajny, a tutaj Wam pokażę, jak wygląda ten nawóz naturalny. Taki troszkę jak kawa rozpuszczalna, tak wygląda. Ja od serca posypię wszystko. Tutaj są moje ogórki, więc koło ogórków również. Dzisiaj jest dość mokro w szklarni, dość zimno, bo po prostu pada, a ja wykorzystuję niepogodę do tego, aby zrobić porządki w szklarni i przygotować się na ładniejszą pogodę i na już sadzenie ich do gruntu. Zobaczymy, kiedy ta pogoda przyjdzie ładna. Teraz tak wyglądają moje sadzonki pomidorów. Nie są wszystkie, to jest tylko część pomidorów. Są też oczywiście inne roślinki oprócz pomidorów, ale tak pokrótce pokażę Wam, jak to wszystko wygląda zza kadru, że tak powiem. Wszystko czeka na swoją kolej. Zobaczymy, ile uda mi się wcisnąć do tej szklarni. Myślę, że trochę tych pomidorów zostanie. Zobaczymy, jak dużo, ale też postaram się powybierać te najładniejsze, taką zrobię selekcję i powsadzam. Zobaczymy też, czy jakieś pomidory nie padną, bo troszkę pomidorów zostawiłam specjalnie z myślą o tym, że może coś być nie tak w szklarni, mogą paść, więc są na balkonie i czekają. Najwyżej będę dosadzać ponownie, bo jest jeszcze na to czas. Będzie widać, że po paru dniach pomidory na przykład klapną, mogę troszkę zbyt mocno je uszkodzić, naruszyć, przypadkowo, nie wiem, złamać, a nie zauważyć, że złamię, więc z tym to bywa różnie. W poprzednim roku na szczęście takiej sytuacji nie było, ale w tym roku trochę śpieszy mi się, mniej uważam, więc najwyżej poprawię troszkę to później wszystko.
Tutaj, jak widzicie, zostawiłam tak sałaty. Tam na samym końcu w rogu są te ogórki, te dwie kubki ogórków, że tak powiem, bo tam nie jest po jednym ogórku, tylko chyba dwa albo trzy nawet w jednym gnieździe, bo to był wysiew gniazdowy. Na razie dobrze się mają, super wyglądają, więc zobaczymy. Czy będą wcześniej niż w gruncie, tego nie wiem. Co prawda są wcześniej do gruntu dane, ale tak naprawdę były wysiewane praktycznie w tym samym momencie, co moja rozsada ogórków. Jedyna różnica jest taka, że te ogórki tutaj, które są, były wysiewane do butelek. Były od nasionka właśnie na balkonie, w butelkach, więc zobaczymy, czy one właśnie przez to, że były cały czas na zewnątrz, są lepiej zahartowane niż te, które jednak na noc wnosiłam do mieszkania. O tym jeszcze się przekonamy, zobaczymy, jak to będzie. Ja pod swoje pomidory, które będę wysadzać teraz do gruntu, będę dawała tak, obornik granulowany. Zobaczymy, czy przypadkiem nie za dużo go dam, nie popalę. No, myślę, że powinno być dobrze. Najwyżej, tak jak już wspominałam, będę dosadzać po prostu kolejne pomidory. Wtedy dam dużo mniej albo w ogóle tego obornika. Tu jest takie ryzyko jak ze wszystkim w sumie. Powiem tak, różnie ludzie postępują podczas sadzenia pomidorów i różne rzeczy pod korzeń dają. Dają na przykład pokrzywę, trawę, skórki z bananów, jajka, skorupki z jajek, drożdże, obornik właśnie granulowany, obornik świeży, kompost, nie wiem, kromkę chleba na zakwasie. Naprawdę metod, pomysłów jest bardzo dużo. Ja jednak uważam, że pokrzywa jest dobra, ale na gnojówkę, więc ja potem podleję gnojówką. Drożdże również dobre są dla oprysku, do oprysku dobre są też do takiej gnojówki tworzenia. Obornik byłby fajny, taki przekompostowany, czy taki granulowany i ja będę to stosować. Skorupki z jajek, no one się będą długo rozkładać, zanim one oddadzą te swoje składniki, no to zejdzie naprawdę długo, więc raczej też nie. Więc ja zostanę klasycznie, tradycyjnie na oborniku granulowanym. Piszcie w komentarzach, co wy dajecie pod korzeń. Może u Was to się super sprawdza. Ja się na pewno będę cieszyć, ale jednak ja wolę postąpić tak, jak uważam, że to jest najrozsądniejsze rozwiązanie. Takie jest moje zdanie. Piszcie, jakie jest wasze.
Każdy oczywiście może mieć swoje. Jak widzicie, wykopałam dość duży dołek, daję troszkę obornika, przysypuję go lekko i teraz będę sadzić pomidory. Wyciągam z doniczek i tak. Ja mam sadzonki bardzo mocno wyciągnięte, więc sadzę je na leżąco. I tak, moje pomidory w tym roku w większości przypadków były i są sadzone w pozycji leżącej. A to po to, żeby po pierwsze nie wykopywać zbyt głębokiego dołka, bo oczywiście można i w ten sposób, że wykopujemy głęboki dołek, tak aby nasze pomidory były zasypane po pierwsze listki. Wiadomo, czasami zdarza się tak jak u mnie, że roślinki są wyciągnięte, więc te pierwsze listki są ho, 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 na przykład 10, 15 czy nawet 20 centymetrów od poziomu ziemi w doniczkach, więc ten dołek musiałby być naprawdę głęboki. Więc ja, idąc troszkę na skróty, troszkę też, no chyba na skróty, ale też uważam, że po prostu na łatwiznę, wykopuję dołek po prostu płytki, ale po prostu szerszy i wtedy daję te pomidory w pozycji leżącej i one na spokojnie też będą rosły, nic im to nie będzie przeszkadzać. Po prostu z tej łodygi, która była wyciągnięta podczas rozsady, pomidory będą wytwarzać system korzeniowy, który później będzie bardzo dobrze odżywiać nasze pomidory. Pomidory będą stabilniej rosły w gruncie, czy na przykład nie będzie im też lepiej ukorzenione, czyli będą lepiej pobierać składniki pokarmowe, nie będzie przeszkadzać im zbyt silny wiatr, bo będą silnie ukorzenione po prostu w tym gruncie. Jeżeli wasze roślinki nie są wyciągnięte, to jeżeli troszkę głębiej chcecie mimo wszystko wsadzić, to można oberwać pierwsze od dołu listki. Jeżeli wasze listki są na przykład brzydkie, czy na przykład już takie lekko uschnięte, to też można oberwać. Ja nie obrywałam, ja zasypywałam prosto tak jak leci, że tak powiem. Jak możecie zauważyć, ja teraz te swoje pomidory tworzę dla nich podporę za pomocą sznurków. I ja te sznurki nie obwiązuję wokół pomidora, nie przywiązuję na jakieś dziwne sposoby, klamrami i tak dalej. Ja po prostu te sznurki daję pod bryłę korzeniową, pod korzeń i na spokojnie przysypuję te sznurki wszystkie, całość ziemią i tak stabilizuję ten sznurek w gruncie, żeby mocno się trzymał i mógł w początkowej fazie wzrostu trzymać pomidora. Dlaczego tak robię? Bo w przypadku, kiedy przywiązujemy sznurek na przykład do łodygi pomidora, to możemy to zrobić zbyt ciasno. Możemy zawiązać po prostu zbyt mocno. Możemy uszkodzić strukturę łodygi, może dać się choroba grzybowa, więc aby uniknąć takich problemów podstawowych już na samym początku uprawy, ja robię tak. Oczywiście później Ważne właśnie teraz przy takim pierwszym podwiązywaniu, żeby nie zrobić tego zbyt mocno, bo ta łodyga będzie teraz bardzo mocno, intensywnie rosła na grubość i będzie ten pomidor po prostu taki bardzo szybko rósł i może być tak, że ta pętelka, nawet nie zauważycie kiedy, zrobi się zbyt ciasna i będziecie tego pomidora pomału odcinać, że tak powiem. To dość nieciekawie wygląda, bo po prostu ten pomidor, ten sznurek wrzyna się w pomidora i w pewnym momencie może dojść do całkowitego odcięcia łodygi. Ten pomidor będzie rósł cały czas po prostu, a sznurek i ta pętelka będzie cały czas dla niego coraz ciaśniejsza, coraz mniejsza i tak może się to skończyć. Jeżeli chcecie, to również można podwiązywać pomidory za pomocą takich specjalnych klipsów, klamerek, może spinaczy, ale nad tym trzeba też się zastanowić, czy one by nie były za ciasne dla pomidorów. Więc na to uważajcie. Jeżeli faktycznie już przywiązujecie tak na samym początku do pomidorów te sznurki, to musicie pamiętać, żeby sprawdzać nawet kilka razy w tygodniu, moim zdaniem, czy te sznureczki nie są zbyt ciasno zawiązane, żeby później nie było problemów. O tym pamiętajcie. Później już, jak ten pomidor będzie duży, nie wiem, za miesiąc, za dwa i będą duże grona owoców, ciężkie, to faktycznie czasami lepiej jest przywiązać, zrobić pętelkę, ale ten pomidor już wtedy dużo wolniej rośnie, jest dużo większa możliwość kontroli tego, więc wtedy będzie mniejsza szansa na uszkodzenie pomidora. A w związku z tym, że pierwsze wiązanie jest przy samym korzeniu, więc jak w jakiś sposób niechcący po prostu utniemy łodygę przy samej ziemi, no to ten pomidor nie będzie rósł. A jeżeli później, dużo później, po tych kilkunastu tygodniach, przytniemy czy złamiemy jednego listka, jedną odnogę jakiegoś wilka, którego puściliśmy sobie, czy jedno grono, to się nic nie stanie, prawda? Ja tutaj cały czas Wam pokazuję, jak sadzę. Te dołeczki robię takie właśnie, jak wspominam, dość duże, szerokie, dość płytkie. I tak sadzę sobie bokiem te pomidory. Niektóre pomidory sadzę klasycznie, po prostu robiąc taki troszeczkę głębszy dołek i wcale nie kładę ich na leżąco, ponieważ po prostu są niewyciągnięte te roślinki, więc nie ma potrzeby ich kłaść na leżąco. Ale jeżeli Wasze roślinki są wyciągnięte, to super jest właśnie ten sposób uprawy pomidorów, sadzenia do gruntu pomidorów na leżąco. Jeżeli już posadziliście swoje pomidory i Wasze pomidory są wyciągnięte, ale nie wsadziliście ich głębiej, to jest kilka rozwiązań. Jeżeli na przykład macie możliwość podsypania tych pomidorów ziemią, no to jest to jedno z pierwszych rozwiązań. Po prostu zrobić takie kopczyki, jak na przykład w uprawie ziemniaków. Podsypuje się po prostu ziemniaki, tak samo zróbcie z podsypaniem pomidorów. Innym rozwiązaniem jest zrobienie przy ziemi takich pierścieni, na przykład z jakiegoś plastiku, wiaderek bez dna, czy czegokolwiek innego, na cokolwiek wpadniecie, i też dosypanie ziemi. Wtedy ten pomidor w naturalny sposób również wytworzy sobie system korzeniowy na łodydze, listki będą już wyżej, w sensie bliżej jakby podłoża, ale ta łodyga wytworzy nowe korzonki, więc będzie mieć ten pomidor większy tak jakby potencjał pobierania składników pokarmowych, bo możecie zarówno na te kopczyki polewać, ale raczej polecam polewać nie po liściach, więc troszkę z boku, oraz możecie podlewać później te pomidory właśnie do tych kołnierzy, które zrobicie. Ja w tym roku dość dużo pomidorów miałam, jeżeli chodzi o rozsadę przygotowanych. Do gruntu trafiło tylko kilka, bo niestety nie mam na więcej miejsca, ale za niedługo będą nowe skrzynki, więc jeżeli te pomidory, które mam, przeżyją, to powsadzam trochę ich też do gruntu. W szklarni posadziłam mniej niż w tamtym roku tych pomidorów. Po prostu zobaczymy, jak to wyjdzie. Będę również i w tym roku puszczała na wiele różnych pędów tych odnóg, po to, aby zwiększyć zbiory. No, jestem bardzo ciekawa tych pomidorów, jak to wszystko będzie się miało. Sadzę tak naprawdę w odległości około 30, 40, może 50 cm, w zależności jakie pomidory od siebie. Im większy pomidor będzie później, tym większy odstęp pomiędzy poszczególnymi roślinkami tworzę. To zależy wszystko od danej odmiany, od tego też jak mi tam się uda, jak mam miejsce też w tej szklarni, bo nieraz leży gdzieś, czy rośnie jakaś kapusta, sałata, rzodkiewka i trochę szkoda tego ruszać, więc parę centymetrów bliżej posadzę, inną roślinkę parę centymetrów dalej i jakoś wszystko tak to się kręci. W tym roku nie mam w szklarni papryki, w poprzednim sezonie była, ale ta papryka została zbyt mocno zagłuszona przez pomidory, I dlatego postanowiłam, że nie będę w tym roku mieszać z właśnie paprykami. Posadziłam za to właśnie te ogórki. Te pomidory na razie, jak widzicie, wsadzone wyglądają tak trochę marnie. W poprzednim roku wyglądały ciusinieńkę lepiej, ale dosłownie odrobinę lepiej. Możecie się cofnąć na przykład do filmiku z poprzedniego roku, to sami się przekonacie, jak te roślinki wyglądały, ale one powinny się na spokojnie, szybko zabrać za życie i pięknie zacząć rosnąć. Jak możecie zauważyć, tutaj gdzieniegdzie jest koperek, który zostawiam. Mam nadzieję, że pięknie urośnie i uda mi się wszystko posadzić bez jego naruszenia. Cały czas sadzę tym samym sposobem należąco pomidory. Piszcie w komentarzach, jak wysadziliście w tym roku, jeżeli macie już właśnie wysadzone. Jak je podpieracie, jeżeli macie je w gruncie, bo też jestem bardzo ciekawa. Może skorzystam z Waszych rad. I piszcie w komentarzach, jaka jest Wasza ulubiona odmiana pomidorów i ile odmian w tym roku macie w uprawie. Ja mam kilkanaście różnych odmian, ale oczywiście wszystko się pomieszało i wyszło z tego taki groch z kapustą w szklarni. Więc jak już te pomidory zaczną dojrzewać, to wtedy będziemy bawić się w zgadywanki i odgadywać, która konkretna odmiana w tym roku ładnie wyrosła, pięknie zaowocowała. Myślę, że taki sposób sadzenia, jaki ja w tym roku preferuję, jest dość fajny, ale wszystko okaże się tak naprawdę za kilkanaście dni. Na pewno będzie update tutaj na kanale, więc zachęcam Was już teraz do subskrypcji kanału. Jeszcze tak w gwoli wyjaśnienia, ja te pomidory będę podlewać dzisiaj właśnie po posadzeniu dość mocno. Jak widzicie, taki efekt końcowy wygląda super. Będę podlewać je dość mocno, intensywnie. Następne podlewanie planuję za kilka, kilkanaście dni. Dlaczego tak? Ponieważ chcę, aby te pomidory wytworzyły system korzeniowy, aby zaczęły szukać tej wody, a niekoniecznie się obijały i stały po prostu we wodzie. Więc tak samo zrobiłam w poprzednim roku i to był super efekt, bo te pomidory na pewno sobie poradzą, dały sobie radę wtedy, dadzą sobie radę i teraz. W tym odcinku to wszystko. Zapraszam Was do subskrypcji kanału. Cześć!